<clears throat> Dzisiaj mm, opowiem Wam bajkę, <laughs> jeszcze pewną historię mm, przy zupie. To znaczy, to nie ma akurat, co, o czym będę mówić, nie ma akurat związku z żadną zupą, ale e, coś wam, coś Wam tutaj muszę pokazać, a szczerze mówiąc nie chcę Wam pokazywać swojej twarzy, dlatego że jestem chora. <clears throat> Jestem chora i e, może jakiś ładniejszy widok. I naprawdę mam strasznie czerwony nohal. Mam strasznie czerwony nohal i zasmarkany i usta też zdarte przez odsmarkanie. A więc wzięłam sobie dzisiaj kąpiel, bo dlatego, że jestem właśnie chora i chciałam się trochę wygrzać. I podczas tej kąpieli przyszło do mnie, przyszedł do mnie taki pomysł właśnie na, na, baj, na bajkę, na, na historię, którą chcę opisać. E, I opowieść ta dotyczy bez, e, miłości warunkowej, miłości bezwarunkowej, e, tych wszystkich powinności i wierzeń, które, które mieliśmy wpojone w naszym systemie. E, I opowiem Wam to na przykładzie zwierzątek. E, nie wiem, ile będzie trwał ten filmik, ale być może długo i być może będę trochę mówić chaotycznie, ale, ale zaraz będziecie wiedzieli, o co mi chodzi, bo to pewnie popłynie. Aczkolwiek najlepiej to wychodzi, kiedy, kiedy mówię spontanicznie do siebie i szkoda, powinnam, myślę, że powinnam ze sobą nosić po prostu jakiś dyktafon, będzie najlepiej, bo na spontana zawsze wychodzi to najfajniej. Ale okej, postaram się to odtworzyć mniej więcej. My jesteśmy trochę jak takie istnienia, które narodziły się w różnych miejscach, nie przez przypadek, ale przypadkowych. I zacznę może od takiego zdania, które gdzieś jest w Biblii, ale nie pamiętam gdzie. Jak Jezus powiedział, że odpowiedzi znajdziecie w naturze i do tego będę nawiązywać, że odpowiedzi znajdziecie w naturze. I zaraz Wam powiem dlaczego. Nasz świat, który stworzył człowiek, czyli ten cały system, ten cały matrix, oparł się jak gdyby na, na powinnościach i na, na wartościach i na wymaganiach, prawach i zasadach, które zburzyły porządek rzeczy. A natura jest czymś, co stworzyła, co jakby czym opiekuje się Matka Ziemia E, mimo tego, że, że tutaj wtłaczamy jakieś te swoje idee, to ona cały czas się odradza i cały czas ten jednak e, to tchnienie ducha Matki Ziemi e, tworzy harmonię, którą widać, która się zawsze odbudowuje, którą widać wśród roślin i zwierząt. Ale do czego zmierzam? My, my ludzie, my istoty ludzkie, narodziliśmy się nie przez przypadek, ale przypadkowo w różnych miejscach. I jesteśmy trochę jak takie gwiazdy rozsypane e, po ziemi, które, mm, które jak się pojawiły tutaj, to czuły, kim są, ale system, w którym żyliśmy, w jakiś sposób nie pasował do nas i nas dyskryminował. Ludzie wokół nas, w jakiś sposób byliśmy wkładani w różne szuflady, byliśmy dyskryminowani. Jeden mniej, drugi bardziej, ale jednak po co się to wszystko działo? I teraz mogliśmy i możemy zrobić z tego dwie rzeczy. Możemy wykorzystać to na dwa sposoby. Albo jako motywację, albo jako pozwolić temu po prostu się przygnieść do ziemi. Możemy też zrobić w sumie trzecią rzecz. Możemy się po prostu założyć maskę i się dostosować. Eee, choć w środku i tak jesteśmy przygniecieni do ziemi. Czyli w sumie są tylko dwie możliwości. W każdym bądź razie to tak trochę jak zrobić ze sznurka, który jest nam dany, pętlę albo drabinę. Dużo ludzi w historii zrobiło z tego drabinę i lubimy słuchać tych historii, bo zazwyczaj lubimy ich słuchać, bo one nam przypominają, uruchamiają w nas coś, co wiemy, że jest tym diamentem i za czym tęsknimy. Ja na przykład bardzo lubię film Billy Elliot. Dawno go, dawno temu go oglądałam, ale pamiętam, że zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i pamiętam wciąż te emocje, jak ten chłopczyk z biednej rodziny miał w sobie taką wolę tańczenia w balecie i, i wszyscy go wyśmiewali, rodzina go dyskryminowała, a on, a on szlifował ten diament, on wierzył, on z tej liny zrobił po prostu drabinę, która, w, która zaniosła go do jego własnego nieba. E, przyłożył ideę Stwórcy w czyn tutaj na ziemi, połączył to w piękny sposób, to co przyszło z nieba, z tym, co dała mu ziemia. Czyli wykorzystał ciało, umysł, ręce, nogi do tego, aby tą ideę przenieść w czyn. Tylko że my, kiedy nie mamy kontaktu z tą boską ideą w sobie, z tym duchem, który w nas żyje, Stajemy się... Różne rzeczy się mogą z nami dziać. Różne rzeczy mogą się z nami dziać, które... Napiję się najpierw jeszcze. Które nas... Hmm. <clears throat> Ale jednak... Muszę się... Ojejku. Jestem chora i czuję, że gluty mi przeszkadzają. No i tak, no i system stworzył nam różnego rodzaju <clears throat> plastry na mój, nasz ból duszy. Pozorne, pozorną pomoc w postaci służby zdrowia, psychiatrów, służby zdrowia, która leczy skutki nieszczęścia, cierpienia duszy tak naprawdę. Stworzył nam psychiatrów, którzy przepisują nam tabletki na ból psychiczny a, i tęsknotę tak naprawdę za, za, za tym, tą ideą Stwórcy w nas samych. E, w końcu stworzył też nam entertainment, który tak naprawdę jest błyskotką, która ma oderwać uwagę dziecka, które patrzy w innym kierunku. Stworzył nam w końcu używki, które mają pozwolić nam zapomnieć. Stworzył też, też nam sztywny system powinności, e, który wymusza na nas jakby gonienie za pewną marchewką, która nazywa się warunkowa miłość i nadzieją, która jest nadzieją na to, że jeżeli będziemy się stosować do czegoś i spełniać jakieś oczekiwania, to w końcu uda nam się zasłużyć na bycie, na bycie kochanym. Tylko biegamy jak ten chomik w kółku i jednak coś tu nie gra. I teraz wam powiem na przykładzie zwierzaków, tylko się napiję wody. Cheers. I na przykładzie mojej ukochanej wiewiórki, o której lubię mówić, nie wiem czemu, że miłość warunkowa, może tak, jak powstała miłość warunkowa?
Dajmy na to, ktoś podrzucił małą wiewióreczkę tam, gdzie żyją bobry. I ta mała wiewióreczka, to może być taka historia, albo, albo może nie, na przykładzie związków. Że wiewiórka, to już nieważne jak to powstało, bo mogło być tak, zaczęło się od jakiejś tam małej wiewióreczki, która się urodziła w rodzinie bobrów. Ale przejdźmy sobie dalej, możemy sobie to wyobrazić, co tam się działo, bla, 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 bo to jest cała historia. Ale jeżeli chodzi o związki partnerskie, wiewiórka, która żyje w parze z bobrem, <clears throat> ale nie wie, że jest wiewiórką, bo się nie rozpoznała. Tylko właśnie, to jest ważne, słuchajcie, zwierzątka, to jest ważne, ważne, ważne jest to, że zwierzęta rozpoznają się na zasadzie instynktu. Siebie nawzajem i siebie samych. Działają według instynktu. U nas ludzi, i też właśnie łączą się poprzez gatunek. My widzimy na zewnątrz, że wiewiórka wygląda jak wiewiórka, może jedna jest grubsza, druga jest chudsza, jedna jest większa, druga jest mniejsza, ale jednak to jest wiewiórka. Każdy gatunek się od siebie bardzo różni. Żółw nie ma nic wspólnego fizycznie, dajmy na to z rybą, albo z, właśnie z wiewiórką, słoń z mrówką i tak dalej. Są inaczej zbudowane. To rozróżnienie jest dla nas łatwe. A my ludzie, z nami ludźmi już jest trochę inaczej, bo my po pierwsze wyglądamy, jesteśmy do siebie bardzo podobni, mamy tak samo dwie ręce, dwie nogi, każdy człowiek ma paznokcie, oczy, nos, twarz. Więc to jest niby łatwe. Tylko że my rozpoznajemy siebie samych na zasad- na podstawie intuicji, a nie instynktu. Nasz, w sumie naszym instynktem jest nasza intuicja, zwał jak zwał. I my się rozpoznajemy na poziomie duszy, a nie ciała. Nawet nie na podstawie rasy, tylko jest coś głębiej w nas, co nas łączy z drugim człowiekiem. Tylko że bardzo to zatraciliśmy, bo tak naprawdę nie wiemy, kim jesteśmy. Nie możemy rozpoznać drugiego, jeżeli nie wiemy, kim jesteśmy. No i teraz tak, wyobraźcie sobie sytuację, że wiewiórka żyje sobie w związku z panem Bobrem. I ona może... Hmm. Ona się do tego przyzwyczaja. E, po prostu w tym środowisku panują pewne zasady i ona musi swoimi ząbkami gryźć drzewa, swoimi łapkami nosić gałęzie, e, swoim ogonkiem próbuje, e, próbuje robić to samo co bobry, czyli pływać w wodzie, której w sumie nie lubi, bo nie lubi, kiedy jest mokro. Ale robi to, E, bo chce być kochana i chce kochać. Ale jest bobrem. W pewnym sensie teraz, w naszych czasach. Jesteśmy trochę w takich czasach, że dużo już słyszymy o miłości bezwarunkowej, o akceptacji. Ale nie wiemy trochę, jak ten chleb ugryźć, bo wydaje nam się, że ta akceptacja powinna polegać na tym, no dobra, no to ja akceptuję, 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 że żyję z tym bobrem, akceptuję to, że mój ogonek moknie, a ja nie lubię wilgoci, akceptuję to, że, że te ząbki trochę nie mają siły, żeby gryźć te drzewa, a te łapki są za słabe, żeby nosić belki. E, I coś tu nie gra. Akceptuję, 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 ale kurwa do cholery źle się czuję. <laughs> E, my wewnętrznie, jako ta wiewiórka, czujemy, że coś jest nie tak. I woła nas nasza intuicja do lasu, gdzie jest sucho, gdzie są orzeszki, liście i dziuple, drzewa i inne kurde wiewiórki. <laughs> Ale być może nasłuchaliśmy się, tak jak ja na przykład, że jak ty z nami nie będziesz umiała żyć bobrami, no to nigdzie nie będziesz umiała żyć. Jak się z nami nie dogadasz, to się z nikim nie dogadasz, bo nigdzie lepiej nie będzie, doceń to, co masz. Na przykład. Mogliśmy uwierzyć w to, że jesteśmy za słabi, mamy za słabe rączki, że powinniśmy bardziej się starać, e, bardziej, szybciej zasuwać tymi ząbkami po tych drzewach. E, mogliśmy spróbować spełniać te oczekiwania, żeby zasłużyć w końcu na tą miłość, żeby e, zagłuszyć w sobie to poczucie winy. A poczucie winy rodzi się z tej wewnętrznej tęsknoty e, i niezrozumienia siebie. Tylko że my wtedy to poczucie winy albo zaczynaliśmy zwalać na te bobry, albo obwinialiśmy siebie samych jako ta wiewiórka. Albo że to bobry są nienormalne, albo że to ze mną jest coś nie tak. I tak dalej, i tak dalej. Na tym opierał się nasz system. Jeszcze pójdę się wysmarkać. System powinności, system oczekiwań i tak dalej, i tak dalej. I ten system, to środowisko i te sytuacje, w których przyszło żyć wiewiórce i bobrom. Tak naprawdę to nie chodzi o to, że tu wiewiórka jest pokrzywdzona, bo bobry, to znaczy właśnie, bóbr jak bóbr, jeżeli wie, że jest bobrem, to jest fajnie. Ale jeżeli wie, żyje z wiewiórką, która się poświęca w imię miłości, to też coś nie gra. Będą się kłócić yy, i tak dalej, i tak dalej. A jeszcze gorzej, jak na tej, tą te tamy na rzece buduje wiewiórka z, na przykład z papugą, nie wiem. Też się tak może zdarzyć. To jest tylko przykład, to można naprawdę na wiele sposobów sobie, sobie wyobrażać. I to wszystko zrodziło taki węzeł manipulacji wzajemnych. Bo tak naprawdę, no właśnie ktoś mi ostatnio powiedział bardzo fajną rzecz, że my, ja już wrócę tutaj teraz do ludzi, ale do zwierząt też to można odnieść, że my jako istoty mamy, że tak powiem, różne parametry. Są potężne istoty, są trochę mniejsze istoty, ale to, to w ogóle u nas nie chodzi o, o kto, kto jest lepszy, tylko gorszy. Tak samo jak nie można powiedzieć, że mniejsza wiewiórka jest gorsza od dużego słonia. Po prostu są inni, mają inne potrzeby, inny zasób wiedzy w innych zupełnie dziedzinach i tak dalej, i tak dalej. Malutka mrówka jest tak samo ważna w naturze jak wielki dinozaur. Orzeł jest tak samo ważny, wnosi zupełnie inne wartości do tej, do tej przestrzeni niż, niż papuga albo niż, niż żółw, który wygląda zupełnie inaczej. Aczkolwiek jeżeli właśnie łączą się ze sobą istoty, które są inne, nie są na tym samym poziomie energetycznym. W przypadku ludzi nie czują się nawzajem właśnie w, na poziomie energetycznym, bo jedna istota jest na przykład potężniejsza, druga jest mniejsza, jedna jest taka, druga jest taka, to zawsze będzie to rodziło związki manipulacyjne. Piękna rzecz. Jak ta osoba mi to powiedziała, to tak do mnie bardzo to dotarło. I właśnie to jest tak samo, jak wiewiórka by próbowała żyć ze słoniem. E, dobra, wrócę do tego bobra. Wiewiórka, która próbuje żyć e, z bobrem. To będzie zawsze relacja manipulacyjna, bo oni będą na sobie wymuszać rzeczy nawzajem, które, które będą musieli robić, żeby jakoś ten związek, ta relacja funkcjonowała. E, bądź relacja. E, I to rodzi system manipulacji, kompromisów e, i tak dalej. No tak, i teraz hmm, jest taki czas, że my już zaczynamy siebie czuć. Najpierw nie wiedzieliśmy w ogóle, że coś tu nie gra.
Więc co jakiś czas przychodziła do nas fala frustracji, no to wtedy obwinialiśmy się nawzajem i walczyliśmy ze sobą. Później przyszła fala, no dobra, akceptacja. No to teraz ja akceptuję bobra. Akceptuję, akceptuję, akceptuję to, że mam mokry ogonek, akceptuję to, że tęsknię, że chcę jeść orzeszki, ale nie mogę, akceptuję, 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 ale kurde, jestem nieszczęśliwa. I tak naprawdę możemy teraz dołożyć do tego pierwiastek odwagi, żeby w ogóle, jak już zaczynamy się orientować, do czego są stworzone te nasze ciałka, bo poprzez ciało możemy znaleźć też to zrozumienie, poprzez serducho zaczynamy do siebie wracać, czyli zaczynamy rozumieć, kim jesteśmy i ta wiewiórka zaczyna e, pozwalać tej tęsknocie płynąć, bo ta tęsknota jest takim pierwszym krokiem do tego, aby znaleźć ścieżkę do lasu. Ale nie poprzez umysł, tylko właśnie poprzez tą intuicję, czyli to odczucia w ciele, w sercu, e, poprzez to wyjście z umysłu, który jest kolebką powinności, wartościowania warunków e, i całego tego systemu. Ona zaczyna czuć, że jej małe rączki chcą coś w palcach obracać. Nie wiedzą może jeszcze, że to są orzeszki, ale chcą coś trzymać. I małe nóżki i rączki chcą po czymś się wspinać. Jej ogonek nie lubi wilgoci. E, lubi cień e, i listki. Chciałaby spać w miejscu, gdzie jest sucho, ciemno e, i ciepło. Być może ma to szczęście, że spotyka lustro. To może być normalne lustro, w którym w ogóle zaczyna się przyglądać sobie i widzi, że jest inna od tego bobra, który stoi obok niej. Może też spotkać inną wiewiórkę, na przykład, która albo była już w lesie, albo razem z nią zacząć rozmawiać o tym, że też tęskni za czymś. Mogą razem powiedzieć sobie, okej, to uciekamy stąd, szukamy tego miejsca, które gdzieś woła nas w sercu. Albo idziemy po prostu połazić po świecie, zobaczyć, co się wydarzy. Jeżeli ma dużo odwagi, to zrobi to samo. Ale to jest pójście w nieznane.
Tylko że my jesteśmy w takich relacjach, że my nie wiemy nawzajem, kim jesteśmy my i kim jest nasz partner. Nie nauczono nas komunikować się ze sobą w taki sposób, który by wyrażał nasze prawdziwe potrzeby. Ta komunikacja opierała się na wywalaniu sobie swoich frustracji. Ty, ja, ty Janek, siedzisz na, cały czas na kanapie, oglądasz telewizję. Coś jest nie tak, przez ciebie jestem nieszczęśliwa. A ty ciągle gadasz i, nie wiem, łazisz gdzieś, zamiast w domu siedzieć. Tylko że tak. Być może jeden z nich ma osobowość koali, który po prostu lubi sobie na tym, na tym drzewie, na tym drzewie siedzieć. Jest wolny, śpiący, lubi sobie jeść te listki eukaliptusa. A być może druga osoba ma duszę małpki, która jest pełna ekscytacji, ciekawości życia, chce skakać po drzewach i ma A D H D i po prostu nie usiedzi na tej kanapie, nie, nie, nie powisi na tym drzewie, bo, bo zwariuje. <laughs> E, ale my, jako ludzie, nie do końca wiemy często, kim jesteśmy, bo może to, że siedzimy na tej kanapie, nie wynika z naszej prawdziwej natury, tylko z tego, że, że żyliśmy wśród ludzi, którzy tak robili, tak się nauczyliśmy, albo, albo to jest dla nas, dla nas sposób, żeby oderwać się od tęsknoty wołania własnej duszy. Więc naszym takim sposobem na to, aby dotrzeć do siebie jest, kiedy już mniej więcej wiemy, mm, jakie są nasze potrzeby, ale daj, damy im w ogóle istnieć, damy im wypłynąć na powierzchnię i przestaniemy je oceniać. Naprawdę je zauważymy, naprawdę ich wysłuchamy w sobie i powiemy sobie, okej, to, że ja tęsknię za czymś, to nie jest złe, to nie świadczy o mnie źle, to nie jest coś, na co trzeba brać tabletkę albo chodzić do lekarza, tylko to jest może coś ważnego, co chce mi coś powiedzieć. Może to jest mapa e, mojego serducha, za którą mam iść. I tam jest ten skarb, to nie jest jakiś wyświechtany kawałek papieru niepotrzebny i do dupy, <laughs> do, do podtarcia ewentualnie, tylko coś, co jest istotne. Możemy zacząć się komunikować najpierw z samym sobą, ale mieć też odwagę porozmawiać z własnym partnerem, z tą osobą bądź osobami, które są w naszym otoczeniu. To może być partner, to mogą być przyjaciele, dzieci. Dzieci to, to jest inna sprawa, to nie dzieci, w sumie nie. Ale komunikacja, odwaga powiedzenia, co mi w duszy gra. No i jeżeli jest ta odwaga, Zajrzenia w siebie i zaczęcia bycia sobą i z miłością. Właśnie nie na zasadzie wywalania komuś, że to jego wina, że on nie powinien taki być, tylko powiedzenia: słuchaj, mam taką naturę, że ja naprawdę potrzebuję podróży, być w ruchu, ludzi, towarzystwa. A drugi powie, wiesz, ja sobie ja, ja nie, ja nie lubię za dużo rozmawiać, lubię być często sam. I lubię oglądać te mecze, fascynuje mnie futbol. A druga strona powie, wiesz, ale ja, ja się nudzę, ja nie mam o czym z tobą rozmawiać, a ja potrzebuję tych rozmów. Po prostu idę do tego